Cześć, nazywam się Angelika Dahm, to jest kanał Zdamzdahm, w którym dzisiaj zajmiemy się kolejnymi pytaniami z matury ustnej. Przed nami pytania numer 15, 16 i 17. Dwa pierwsze poświęcone są komedii Moliera zatytułowanej Skąpiec, a ostatnie satyrom oświeceniowym Ignacego Krasickiego. Zanim jednak zaczniemy, bardzo, bardzo mocno zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału i do wszelkich reakcji w postaci łapek w górę, komentarzy, pytań. Wszystkie są bardzo ważne dla nas, pozwalają nam dostrzegać, jak nasz kanał się rozwija, dlatego bardzo dziękujemy. Zacznijmy od Skąpca. Przypominam, że na kanale znajdziecie film na temat tego utworu, który może zechcecie obejrzeć w ramach uzupełnienia wiedzy na temat tego tekstu. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Pytanie numer 15. Czy dobra materialne czynią człowieka szczęśliwym? Omów zagadnienie na podstawie Skąpca Moliera. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Jeśli wylosujecie to pytanie, możecie zacząć odpowiedź od takiej ogólnej refleksji na temat znaczenia dóbr materialnych. Są one oczywiście ważną częścią ludzkiego życia, ale nie powinny być umieszczane na pierwszym miejscu, bowiem nie dają trwałego szczęścia. Tak ten problem ujmuje twórczość Jana Kochanowskiego czy barokowego poety Mikołaja Sępa Szarzyńskiego i myślę, że możecie tutaj użyć obu tych poetów jako kontekstu do swojej wypowiedzi. Podobnie ten problem prezentuje Molière, który już w tytule wskazuje nam, kim będzie główny bohater utworu. I od razu możemy przypuszczać, że skoro jest człowiekiem skąpym, to obsesja na punkcie pieniędzy stanie się głównym tematem tego utworu. Główną postacią tego tekstu jest Harpagon, 60-letni wdowiec, który jest paryskim mieszczaninem, ojcem dwojga dzieci, Elizy i Kleanta. Pieniądze są dla niego tak ważne, że wpływają one na jego wybory życiowe i stosunek do dzieci. Syna ciągle podejrzewa o marnotrawienie majątku, córkę pragnie wydać za mężczyznę, który nie będzie chciał posagu. Harpagon pragnie także ożenku dla siebie, ale małżeństwo traktuje jak transakcję. Pragnie żony z posagiem, oszczędnej, łatwej w utrzymaniu. To dlatego jego wybranką zostaje przedstawiona mu przez swatkę, czyli Frozynę Marianna. Harpagon jest nią zauroczony, ale prawdziwie kocha jedynie swoje pieniądze. Ale Mariannę kocha ktoś inny, jego syn Kleant. Także córka Harpagona, Eliza, ma swojego wybranego ukochanego, jest to Walery. Cóż z tego, kiedy dzieci wiedzą, że ojciec nigdy nie pozwoli im pójść za głosem serca. To dlatego Kleant musi się zapożyczać, by być ze swoją ukochaną i zresztą pewnie wiecie, że ostatecznie Tajemniczym lichwiarzem jest jego ojciec. To z powodu charakteru Harpagona Walery, czyli ukochany Elizy, chcąc być blisko niej i wpłynąć na jej ojca, używa podstępu i na każdym kroku udaje, że jest zachwycony decyzjami tytułowego bohatera. Harpagon cały czas boi się, że zostanie okradziony. W scenie piątej wspomina o zakopaniu w ogrodzie 10 000 talarów, a kiedy odkrywa, że jego dzieci mogły usłyszeć te słowa, wpada w popłoch. Bohater nie potrafi korzystać ze swojego bogactwa. Jak wspomina Kleant, Harpagon ma ładny majątek, chociaż nigdy się do tego nie przyzna. Tak bardzo boi się, że ktoś zapragnie go okraść. W zabawny sposób to, jak bardzo przywiązany jest Harpagon do swojego majątku, prezentuje scena z aktu trzeciego, w której tytułowy bohater daje zalecenia swojej służbie. Ci służący mają nalewać wina gościom dopiero wtedy, gdy oni się o to upomną. I to najlepiej nie raz. Nalewając wina, mają obracać się w taki sposób, by goście nie zauważyli złego stanu ich odzieży. Jakub, sługa Harpagona, pełni w jego domu dwie funkcje: stangreta i kucharza. W scenie piątej tytułowy bohater nakazuje mu przygotowanie kolacji. Jego goście mają dobrze zjeść za tanie pieniądze, najlepiej to, co mocno zapycha. W scenie 12 Kleant w imieniu Harpagona daje Mariannie podarki. Widzimy, że pan domu dostaje niemal szału, jednocześnie jednak jeszcze przed ślubem nie chce ukazywać kobiecie swojej prawdziwej natury. I choć ostatecznie Kleant będzie z Marianną, a Eliza będzie mogła wyjść za Walerego, będzie to możliwe tylko dzięki temu, że wcześniej Strzałka wykradnie szkatułkę. Obawiający się utraty drogocennego majątku Harpagon ulegnie żądaniom dzieci. Wcześniej jednak okaże się, że Anselm, którego Harpagon wybrał na męża Elizy, jest tak naprawdę ojcem Walerego i Marianny. W finale utworu cała rodzina i dzieci Harpagona padną sobie w ramiona, ciesząc się zrządzeniem losu i przyszłym szczęściem. Zabraknie wśród nich jedynie tytułowego skąpca, który, ciesząc się z odzyskania swojej szkatułki, będzie ją tulił do siebie. Czy zatem dobra materialne czynią człowieka szczęśliwym? Może na chwilę, jak na chwilę szczęśliwy jest Harpagon, gdy odzyskuje swoje bogactwo. Ale przede wszystkim są przyczyną nieszczęścia człowieka, niszczą jego relacje z bliskimi, a ich pragnienie staje się niemal obsesją. Pieniądze nie dały szczęścia także Wokulskiemu, głównemu bohaterowi Lalki Prusa. Zdobywał on majątek właściwie tylko po to, by zbliżyć się do arystokracji i w ten sposób zdobyć serce Izabeli Łęckiej. Jednak można też powiedzieć, że jego pieniądze dały szczęście innym, licznym, biednym ludziom, takim jak Marianna, Wysoccy czy Węgiełek, którzy dzięki pomocy finansowej Wokulskiego mogli poprawić swój los. Pytanie numer 16. Przyczyny nieporozumień między rodzicami a dziećmi. Omów zagadnienie na podstawie Skąpca Moliera. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Nieporozumienia między rodzicami a dziećmi są czymś naturalnym. Nie jest niczym dziwnym to, że dzieci na pewnym etapie swojego życia kwestionują sposób wychowania, a także styl życia swoich rodziców. Te konflikty pozwalają na lepsze zrozumienie swoich ról w rodzinie i pozwalają młodemu człowiekowi na określenie swojego własnego systemu wartości, pozwalają mu także lepiej zrozumieć siebie. Trudno jednak uznać, że z takim typem nieporozumienia mamy do czynienia w Skąpcu. Nie możemy, jak w wielu przypadkach, powiedzieć, że racja leży po obu stronach. Czytając ten utwór, mamy wrażenie, że dzieci Harpagona spotyka ze strony ojca okrutna niesprawiedliwość. Jakie są przyczyny konfliktów występujących w tej rodzinie? Po pierwsze, skąpstwo ojca. To ono sprawia, że Harpagon traktuje swoich bliskich niemal jak wrogów, którzy mogliby go okraść i wykorzystać. Jak mówiłam wcześniej, główny bohater wybiera dla swoich dzieci małżonków, nie troszcząc się o ich uczucia, a jedynie o to, by sam na tych orzenkach nie stracił, a możliwie zyskał. W żadnej z rozmów Harpagona z dziećmi nie widać czułości. Szczególnie okrutne jest to, jak traktuje Elizę. Rozkazuje jej, w wielu scenach ją przedrzeźnia i wreszcie nie przyjmuje tego, że ona nie chce wyjść za Anselma. Kleanta traktuje jak marnotrawcę, kogoś, kto wyłącznie na nim żeruje. Wpada we wściekłość, gdy dowiaduje się, że to on chce pożyczyć od niego pieniądze na wysoki procent. Wreszcie za nic ma to, że jego syn szczerze kocha Mariannę. Gdy się tego dowiaduje, wydziedzicza go i przeklina. Dzieci od początku wiedzą, że nie znajdą w ojcu oparcia i mogą liczyć wyłącznie na siebie. Co ciekawe, konflikt z ojcem sprawia, że rodzeństwo się do siebie zbliża. Łączy ich przecież wspólne cierpienie i chęć walki o własne szczęście. Dlatego możemy powiedzieć, że drugim powodem konfliktu w tej rodzinie jest zachowanie Harpagona, który uważa, że może zadecydować za swoich bliskich o ich przyszłości. W scenie szóstej aktu pierwszego Skąpiec wprost mówi, że gotów jest zmusić swoją córkę do małżeństwa z tym, kogo on dla niej wybrał, i za nic ma zdecydowany sprzeciw córki. Podsumowując, warto podkreślić, że finał tego utworu nie napawa optymizmem. To znaczy domyślamy się, że dzieci Harpagona osiągną szczęście, będąc częścią rodziny Anselma, czyli ojca Walerego i Marianny, ale Harpagon zostanie sam. Bo niczego się nie nauczył, nie wyniósł lekcji z wydarzeń przedstawionych w utworze. Nadal najważniejsze są dla niego pieniądze. W ciekawy sposób temat nieporozumień między rodzicami a dziećmi został ukazany w Chłopach Reymonta. Chodzi mi oczywiście o konflikt Macieja z jego synem Antkiem. Podobnie jak tutaj spór między mężczyznami dotyczy kobiety, Jagny, którą Antek kocha, a Maciej ma poślubić. Dodatkowo Antek upomina się o majątek, który według niego powinien na niego przepisać ojciec. Dlaczego Maciej nie chce tego zrobić? Przyczyn jest wiele, a głównie obawa o swój przyszły los i utratę znaczącego autorytetu w gromadzie wiejskiej. Pytanie numer 17. Wady ludzkie w krzywym zwierciadle satyry. Omów zagadnienie na podstawie znanej Ci satyry Ignacego Krasickiego. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Na kanale znajdziecie także film na temat satyry oświeceniowej, który może być dla Was doskonałym uzupełnieniem do tego pytania. Link znajdziecie w opisie filmu. Satyra jest gatunkiem oświeceniowym, więc może zaczęłabym od tego, że ważną rolę w tym okresie pełni literatura dydaktyczna, która związana była najsilniej z jednym z dwóch najważniejszych nurtów tego okresu, czyli klasycyzmem. Najbardziej znanym takim szkolnym twórcą z tego nurtu był oczywiście Ignacy Krasicki, który tworząc był wierny zasadzie bawiąc uczyć. Jednym z gatunków, który miał prezentować wady w krzywym zwierciadle, jest oczywiście satyra. Satyra jest gatunkiem, który narodził się już w antyku. Jest to rodzaj wierszowanego utworu prezentującego w krytycznym świetle jakieś zjawisko społeczne. Satyra posługuje się elementami komizmu, ironii, wyolbrzymienia w celu kompromitacji negatywnych zjawisk i postaw. Ważne jest to, że gatunek ten ma piętnować wady czy zjawiska społeczne, a nie konkretne osoby. Główne tematy oświeceniowych satyr to brak poszanowania dla przyszłości, zbytkowne życie, zachwyt wobec tego, co zagraniczne, głównie francuszczyzny, nierozsądność młodzieży, pijaństwo, sposób zachowania się kobiet, krytyka stosunków dworskich, czyli ogólnie mówiąc Krasicki krytykuje obyczajowość tego okresu. Omawiając to zagadnienie, możecie sięgnąć do znanej Wam ze szkoły podstawowej Żony modnej Ignacego Krasickiego. Satyra ta ma formę dialogu pomiędzy dwoma mężczyznami. Zaczyna się od tego, że jeden z nich gratuluje drugiemu małżeństwa. Reakcja tego drugiego jest zaskakująca. Ozięble dziękuję, a potem zaczyna opowiadać historię tego swojego ożenku. Pana Piotra do ślubu skłonił majątek żony. Był całkiem pokaźny, w jego skład wchodziły 4 wsie. Od początku było widać, że małżonkowie do siebie nie pasują. Dziewczyna nawet nie była zainteresowana swoim przyszłym mężem. Mimo tego, że on to widział, to połakomił się na wzbogacenie i zignorował to, że jego żona była wychowana w mieście. Dlaczego to jest takie ważne? Za chwilę się o tym przekonamy. Przed ślubem małżonkowie podpisują intercyzę. Znajdują się w niej zapisy o tym, że żona modna w razie choroby będzie mogła wyjeżdżać do miasta także wtedy, kiedy będzie zima, będzie miała też własny ekwipaż, wygodny dom i możliwość rozwiązania małżeństwa. Po ślubie mężczyzna specjalnie dla żony kupuje angielską karetę. Jest trochę zdziwiony, gdy dochodzi do przenosin do jego domu, bowiem orientuje się, ilu rzeczy potrzebuje jego żona.
Ale za chwilę, za chwilę okaże się, że najgorsze dopiero przed nim. Kobiecie nie podoba się, jak mąż do niej mówi, żąda zatrudnienia nowej służby. Na miejscu, gdy widzi dom pana Piotra, to nie jest zadowolona i wymaga od męża jego przebudowy. Marzy jej się także renowacja ogrodu. Wszystko, czego pragnie żona modna, to naśladowanie zagranicznego stylu życia, takiego zagranicznego przepychu w wystroju. W formie przykładu powiem tylko, że żona modna chce postawić w ogrodzie taką mini świątynię grecką, meczecik czy tam belwederek. Nie muszę chyba mówić, że dla naszego pana Piotra, który połakomił się na te cztery wsie, nie była to wymarzona sytuacja. Cóż jednak miał zrobić? Musiał podporządkować się swojej nowej żonie. Tak pozmieniał swój dom, że jak sam wspomina, przeszedł mój domek warszawskie pałace. Utwór kończy się wspomnieniem balu urządzonego przez państwa młodych, na którym od fajerwerków spaliła się stodoła. Po tym pan Piotr podjął decyzję o przeniesieniu się do miasta. W ten sposób Krasicki ewidentnie ukazuje w krzywym zwierciadle satyry postawę ludzi, którzy decydują się na małżeństwo wyłącznie z pobudek finansowych. Widzimy też, że krytyka zostaje wymierzona ponadto w postawę ludzi bezmyślnie ulegających zagranicznej modzie. Ją niewątpliwie reprezentuje sposób bycia żony modnej. Nie muszę chyba dodawać, że tutaj świetnym przykładem może być także satyra Pijaństwo, w której, jak sam tytuł wskazuje, Ignacy Krasicki krytykuje skłonność do nadmiernego spożycia alkoholu, szukania wymówek w celu napicia się, a po samym spożyciu skłonność do awanturnictwa i toczenia czczych dyskusji na temat na przykład reformowania państwa. Sądzę, że świetnym kontekstem mogą być też bajki Ignacego Krasickiego, w których autor także piętnuje wady społeczne. Tutaj przykładem może być Dewotka, która opowiada o kobiecie pobożnej, która odmawiając modlitwę bije swoją służącą. I ja jednak być może sięgnęłabym po Zemstę Aleksandra Fredry. W tej komedii autor podejmuje temat bezsensowności kłótni pomiędzy sąsiadami, która skutkuje nieomal zaprzepaszczeniem szansy na szczęście Wacława i Klary. Spór między Cześnikiem a Rejentem ma prezentować, uwypuklać najważniejsze wady tych mężczyzn, taką małostkowość, chęć postawienia na swoim, przekonanie o nieomylności własnych decyzji. I na dzisiaj to tyle. Widzimy się w następnym odcinku poświęconym pytaniom maturalnym, a ja jeszcze raz zachęcam Was do polubienia tego filmu i zostawienia jakiegoś komentarza. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.